Cześć, jestem Maciej z firmy SPEC KABLE. Na pewno nieraz widzieliście, jak zarabiam patchcordy, to znaczy zakładam wtyki R J czterdzieści pięć na skrętce komputerowej. Ja zawsze testuję takie kable i zawsze namawiam, żeby mieć taki tester, bo się na pewno przyda. W dzisiejszym filmie, w dzisiejszym materiale pokażę Wam takie tańsze testery R J czterdzieści pięć, troszeczkę bardziej zaawansowane. Pokażę Wam, jak się ich używa, czym się różnią pomiędzy sobą, jakie mają dodatkowe funkcje. Zapraszam Was na film. Testery R J czterdzieści pięć są to narzędzia składające się z nadajnika i odbiornika, nazywanego predatorem, przepraszam, terminatorem. To jest terminator, służące do testowania sieci R J czterdzieści pięć, do testowania patchcordów, czy są poprawnie zarobione, czy nie ma zwarć, uszkodzeń i tak dalej. Mając nawet taki prosty tester R J czterdzieści pięć, jesteśmy bez problemu w stanie stwierdzić, czy jest poprawnie zarobiony patchcord, czy żyły są ułożone według kolejności, czy nie ma przerwy, a jeżeli jest przerwa, to na której żyle. Jest wiele testerów, które oprócz testowania kabli R J czterdzieści pięć potrafią też sprawdzić kabel telefoniczny, kabel B N C, sprawdzą też nam porty, y, P O E, czyli gdzie, na którym porcie jest zasilanie, czy po prostu sprawdzą, który port jest aktywny. Od razu chciałem na początku tylko powiedzieć, że testery, które dzisiaj Wam pokażę, to są testery proste lub troszeczkę bardziej zaawansowane, służące, y, do podstawowych, y, spraw, do podstawowego testowania. Elektrycy, do domowych zastosowań, instalatorzy, tak, śmiało, y, jednak ludzie zajmujący się profesjonalnie testowaniem sieci, diagnozowaniem sieci i tak dalej, i tak dalej, certyfikacją, używają zdecydowanie bardziej zaawansowanych narzędzi, ale to jest zupełnie inna bajka, od wielu tysięcy euro się zaczynają. My o takich nie będziemy mówić, mówimy o prostych, yy, najprostszych narzędziach. Zacznę od najtańszego, najprostszego testera R J czterdzieści pięć, bardzo często dodawanego do zestawów, yy, dla instalatorów, gdzie jest nóż Krone, zaciskarka. Kręciliśmy o tym film, zapraszam przy okazji do obejrzenia. Tester jest, jak widzicie, jednostka główna, y, Terminator, obsługuje R J czterdzieści pięć i R J jedenaście, czyli możecie testować też kable telefoniczne sześć P sześć C i sześć P cztery C. Jest zasilany przez standardową baterię dziewięciowoltową. Większość testerów R J czterdzieści pięć, większość multimetrów jest zasilanych z takiej baterii. Proste założenie, nie można się pomylić z biegunowością. Jest sporo miejsca, więc nie powinno być problemu, co nie zawsze jest oczywiste, z zamknięciem klapki. No i on ma dwa tryby, tryb normalny i tryb slow. Mam tutaj dwa patchcordy, jeden jest wysokiej kategorii, bo to jest kategoria siódma, podwójnie ekranowany. Drugi jest specjalnie przeze mnie uszkodzony, zaciśnięty, ale uszkodzony. Chciałem pokazać po prostu, jak to działa. Testowanie, używanie takiego testera jest bardzo proste. Podpinamy się po prostu pod R J czterdzieści pięć, gniazdko jedno, drugie w terminatorze i sobie proszę odpalamy tryb normalny.
Zwróćcie uwagę proszę, że pokazał mi tutaj ground, czyli uziemienie, bo ten kabel jest ekranowany. Jeżeli kabelek będzie nieekranowany, to tego nie pokażę. Ten patchcord jest dobry, ok, wypinam. I tutaj mam teraz uszkodzony. Zaraz zobaczymy, co z nim będzie. Może się w jakiś magiczny sposób naprawił. No i lecimy. Tutaj w trybie pierwszym pokazuje mi pomieszane żyły. Jest kolejność pomieszana, oczywiście nie pokazuje, że kabel ekranowany. Ewidentnie do wywalenia, do poprawienia, źle jest zaciśnięte. Moja taka uwaga, pamiętajcie proszę o, żeby go wyłączyć, a jak dłuższy czas będzie nieużywany, to nawet wyciągnijcie baterię. On ma skłonność, niestety ten włącznik się mu przesuwa, nie ma funkcji oszczędzania energii, na pewno się rozładuje i trzeba będzie kupić nową baterię. Mam tutaj następny tester, też niedrogi, jak widzicie, taki malutki, poręczny, nie jest jakoś super wykonany, czuję to po plastiku. Tutaj też jest oczywiście bateria dziewiątka. Wiemy, jak działają, one wszystkie działają na tej samej zasadzie testowania po diodach L E D. Leci, leci sygnał, sprawdza po prostu poprawność. Włączyłem sobie tutaj, dobra, zacznę od testowania po prostu tego ekranowanego. Leci raz, dwa. Automatycznie to po prostu sobie przełączę i lecę sobie przyciskiem. Jest OK. Teraz sobie sprawdzę na terminatorze. I podobnie zaświeciło mi się ground, czyli jest ekranowany. Czasami warto sobie sprawdzić, jest kabelek ekranowany, ale ten ekran jest źle podłączony, to wtedy Wam się nie zapali światełko i wtedy wiecie, że jest skucha, trzeba go poprawić. Następny patchcord mam ten uszkodzony, przelecę go tak samo, wszystkie będę testował te testery tak samo. I tutaj już widzicie, jak jest walnięte, ale żeby to lepiej zobaczyć na tym patchcordzie, jak jest uszkodzony, to korzystajcie sobie z metody ręcznej. Widzicie, tutaj jest druga z piątą zamieniona, trzecia, trzecia jest ok, czwarta, czwarta, piąta zamieniona z drugą z tej strony, sześć, sześć, siedem, siedem i nie ma ekranu. Ten tester ma taką fajną funkcję do testowania kabli B N C. Ma dwa, dwie takie przejścióweczki dołączone. Podpinam sobie jedną, podpinam sobie drugą. Pach, mam tutaj przygotowany patchcord B N C. Dobrze go dociskam, żeby było pewne połączenie. No i lecę. Tu, to jest B N C, to jest kabel współosiowy, czyli jest tylko żyła i ekran, czyli dwa sygnały. I zaraz zobaczymy. Jest jeden, jest dwa. Tak dziwnie pokazany siódemka, ósemka. No trudno, ten tester akurat tak pokazuje. siedem i osiem. Wiem, że nie ma y, zwarcia, nie ma przerwy. Kabel ten B N C jest poprawnie zarobiony. Oczywiście możecie go też podpiąć pod terminator i na terminatorze pokażę Wam to samo, czyli siódemka i ósemka. Lecimy. siedem i osiem. Następny tester, który będę testował, to jest tester R J czterdzieści pięć firmy Unik, podstawowy model. Dobrze się wkłada i wyciąga ten terminator.
Ale ma nietypowe, ma zabezpieczone miejsce do włożenia baterii na śrubeczkę, ale przynajmniej jest pewne dobrze mocowanie. Ta płytka Wam nie, nie wyleci, która trzyma baterię. Żeby go włączyć, trzeba dłużej przycisnąć ten guziczek. O, zaczął migotać, działa. No i sprawdzam po kolei znowu patchcordy. Oczywiście on też ma możliwość sprawdzania R J jedenaście, R J dwanaście. Tutaj jest taki przełącznik. Yy, oprócz włączenia tego testera mamy tutaj taki tryb, yy, wolny i szybki. Podobają mi się osobiście te diody, bo są bardzo wyraźnie, porządnie podświetlone. Jak leci? Raz, dwa, sprawdzimy, czy mi pokaże. Jest ok, kabel jest ekranowany, podpięty prawidłowo. Sprawdzimy teraz, jak pokażę uszkodzony. Mówię, powtarzam raz jeszcze, one wszystkie działają na takiej samej zasadzie. W porównaniu do dwóch poprzednich testerów, które miałem w ręce, jest zdecydowanie lepiej wykonany, porządniejszy, masywniejszy, taki naprawdę sprawia niezłe wrażenie. Ale niestety nie testuję B N C. Testuję tylko R J czterdzieści pięć i R J jedenaście. Następny tester, który tutaj mam, firmy Neku. Oprócz tych samych funkcji, które poprzednie testery przed chwileczką miały, czyli testowanie R J czterdzieści pięć, R J jedenaście oraz B N C, ma również funkcję detekcji P O E. To znaczy znajdzie nam w urządzeniu aktywnym, który port jest zasilany. Pokaże nam, który port jest zasilany i pokaże, jakie napięcie jest na jakich żyłach. Jest to bardzo ważne, bo coraz więcej urządzeń jest zasilanych z P O E. Mówię tutaj o kamerach, mówię tutaj o jakichś telefonach internetowych, VoIP-owych i tym podobnych urządzenia. Biorą coraz mniej energii, coraz więcej jest tego używane, coraz więcej urządzeń ma ten port P O E. Warto sprawdzić, żeby nie spalić czegoś podłączając do portu P O E, bo po prostu tam idzie napięcie i nam spali delikatne urządzenia. Czy to karta sieciowa, czy jakiś telefon inny VoIP, nie na, nie na, nie na P O E i tak dalej. W zestawie jest bateria, jest pełne okablowanie, czyli kabelki do testowania, yy, na przykład B N C. Jest solidnie wykonany, też mi dobrze leży w ręce, przynajmniej się nie zgubi terminator, który wchodzi też dobrze, porządnie. Yy, przełącznik jest ukryty na tyle dobrze, że go nie ma, nie ma możliwości przypadkowego włączenia. Sprawdzimy sobie, o na przykład na tym ekranowanym, bo lubię patchcordy ekranowane. Bardzo szybki, kategorii siódmej. Tutaj mam tryb slow, czyli powoli, naprawdę powoli, ale porządnie. Też są diody dobrze podświetlone. Pokazuje oczywiście, że jest patchcord ekranowany, a tutaj mam tryb szybki. Jak ktoś nie ma czasu, tylko chce się upewnić, że patchcord jest sprawdzony, dobry, podpina, sprawdza, następny, następny, następny. Szkoda czasu. Gotowe. Następny tester, który będę testował, jest to tester firmy Digitus. Jako jeden z niewielu jest w twardym case'ie, w takim pudełku, w którym się to trzyma. Jak widzicie, ma dwa terminatory. Jeden terminator do testowania sieci R J czterdzieści pięć, jako jedyny z tych wszystkich nie ma możliwości testowania kabli telefonicznych, czyli R J jedenaście, ale za to ma osobny adapter do testowania linii P O E. Pokazuje, y, tryby napięcia A czy B, pokazuje też napięcie, na których żyłach jest. Ma tutaj dwa takie niewielkie przyciski. Jest oczywiście, y, ręczna i automatyczna możliwość testowania. No, sprawdzę sobie.
Odpalimy i testujemy. Zaczniemy od, tradycyjnie od kabla ekranowanego. Takie malutkie diody są, ale wyraźne. Jest widoczność całkiem niezła. Ręcznie jest dużo szybciej. Oczywiście pokazuje, że kabelek jest ekranowany, fajnie, super. I sprawdzimy teraz, jak pokażę na kablu uszkodzonym. Ech, od razu ładnie pokazuje, że jest pacnięty. Oczywiście nie ekranowany. Nie, bardzo wyraźnie, bardzo widocznie. Ma jeszcze niestety tylko jedną wadę, którą tutaj stwierdziliśmy przy testach. Słabo wchodzi bateria. Ciężko jest zamknąć pokrywkę do baterii, ciężko też otworzyć, trzeba troszeczkę siły użyć. Baliśmy się, czy nie złamiemy, ale udało się. W każdym razie mogli panowie Chińczycy się troszeczkę postarać. Milimetr więcej miejsca i na pewno by było ok. Ale generalnie tester super. Przed chwilą testowałem tanie, proste testery R J czterdzieści pięć. W tej chwili się zajmę takim bardziej zaawansowanym, yy, z wyświetlaczem L C D. Duży czteropolowy, szesnaście znaków. Nietypowy, bo jest zasilany przez cztery paluszki dwa razy A, które są w zestawie. Oczywiście są dwa adaptery z R J czterdzieści pięć na B N C, czyli można testować kable koncentryczne. Jest oczywiście terminator do mapy połączeń. Błyskawicznie się włącza, duży wyświetlacz. Jedyna jego wada, szkoda, że nie jest podświetlany. Instrukcja i cały opis jest po angielsku. Pokazuje nam mapę połączeń, pokazuje nam długość par i długość całego kabelka. Pokazuje nam kable, testuje nam kable telefoniczne i, i koncentryczne. Jest tu coś takiego jak ustawienia. W tych ustawieniach pamiętajcie, koniecznie trzeba go skalibrować na długim patchcordzie, najlepiej dziesięcio-piętnastometrowy. To znaczy podpinacie go, lecicie kalibracja, on wam pokaże na przykład dziesięć i pół, jedenaście metrów. Wy wiecie, że to jest fabryczny dziesięciometrowy patchcord i sobie dodajecie lub odejmujecie, wtedy zatwierdzacie i każdy następny patchcord jest już poprawnie mierzony. Pamiętajcie, że nawet po kalibracji, po poprawnej kalibracji może wam pokazywać błędne wyniki, bo jego tolerancja to jest kilka procent, około sześć do siedmiu procent, więc na kilku, kilkunastu metrach może wam kilkadziesiąt centymetrów pokazać różnicę. Nie kalibrujemy go na krótkich kabelkach. Na krótkich kabelkach on wam nie pokaże, jaka jest długość i tak dalej. Krótki kabelek to sobie sami możecie w ręce zmierzyć. Pokazuje oczywiście poprawność zarobionego kabla, pokazuje wam mapę połączeń, czyli macie żyłę dobrze zarobione, pokazuje wam przerwy, pokazuje wam zwarcie, pokazuje wam odległość do błędu, jeżeli jest źle na przykład przerwany kabelek czy jakieś skrzyżowanie. Oprócz tych wszystkich rzeczy, no niestety ten tester nie mierzy P O E. Nie sprawdzicie sobie napięcia na żyłach, nie sprawdzicie sobie aktywnych portów, ale yy, mi osobiście brakuje bardziej tego podświetlenia. Wyświetlacz jest wyraźny, ale w ciemnych pomieszczeniach będzie słabo go widać pod kątem. Yy, no nie jest taki wyraźny. Tester jest solidny, dobrze wykonany, dobrze nam się sprzedaje, popularny sprzęt. Podłączę sobie teraz tutaj patchcord, zrobimy sobie wire map, no i lecimy mapę połączeń.
No, pokazuje idealnie, ale jest jeszcze jedna rzecz, której mi tutaj nie pokazuje. Pokazał mi pas, czyli zaliczone, patchcord jest sprawny, ale tu jest kabelek kategorii siódmej ekranowany, podwójnie nawet ekranowany, nie pokazuje mi, że jest ekranowany. Szkoda, szkoda. Ale jest jeszcze dodatkowo sygnał dźwiękowy, więc jak podepniecie sobie gdzieś daleko yy, do patchcordu, który chcecie sprawdzić, yy, ten adapter, ten terminator, lecicie tylko, podpinacie jednostkę główną i na jednostce głównej widzicie, że wszystko jest ok. Nie musicie, nie potrzebujecie pomocy drugiej osoby, czy sobie tam krzyczeć. Na sam koniec zostawiłem sobie najlepszy według nas tester, relacja jakości, yy, użyteczności do ceny. Jest to nowość w naszej ofercie. Są to testery firmy Forscher. Wysokiej zdecydowanie jakości. Klienci, którzy do tej pory pracowali na sprzęcie tej marki, są bardzo zadowoleni, bo to nie jest rodzynek w ich, w ich ofercie. Oprócz testerów R J czterdzieści pięć mają oczywiście też multimetry, multimetry cęgowe, bardziej zaawansowane mierniki na przykład rezystancji izolacji i tak dalej, i tak dalej. Ale my dzisiaj będziemy tutaj się yy, mówić o testerze R J czterdzieści pięć F S osiem jeden piętnaście. Jest to już bardzo zaawansowany tester. Oprócz sprawdzania oczywiście kabli R J czterdzieści pięć, kabli telefonicznych, kabli typu B N C czy telewizyjnych, może sprawdzać oczywiście również P O E, czyli sprawdza napięcie, jakie jest w gniazdku, czy jest to port aktywny, żebyście nie spalili jakiegoś urządzenia. I ma też taką fajną funkcję jak flash, czyli sprawdzanie karty sieciowej, portu sieciowego w aktywnym urządzeniu. Pamiętajcie, urządzenie musi być włączone, nieważne czy to jest switch, czy to jest router. Po prostu tutaj miga dioda z taką samą częstotliwością jak na urządzeniu aktywnym i wtedy wiecie, które to jest gniazdko, czy jest aktywne, czy jest włączone. Oprócz testowania kabli, on ma też również szukacz par przewodu. Cyfrowy, analogowy. Ma też taką funkcję ciekawą jak szukanie bezkontaktowe napięcia w kablach, ale kablach mówimy tutaj dwieście trzydzieści, z tym, że tak, nam się to sprawdziło średnio, trzeba bardzo przybliżyć, zwykły fazer sprawdzi się dużo lepiej, więc jeżeli chcecie sprawdzać, szukać kabli pod napięciem, używajcie innych narzędzi, ale jako y, szukacz par przewodów ten jest świetny, pracuje w trybie analogowym i cyfrowym, ma głośny, wyraźny, modulowany sygnał. Naprawdę nam się sprawdził, chociaż troszeczkę lepiej pracował nam w trybie analogowym. Na naszej próbie oczywiście długiej skrętce podłączonej z jednej strony, zwinięty, więc całkiem nieźle to działało. Ale jeżeli byście chcieli się dowiedzieć więcej troszeczkę o szukaczach par przewodu, odsyłam Was do naszego poprzedniego filmu. Teraz szybki, krótki test. Włączymy go sobie, trzeba chwileczkę przycisnąć. Taka ciekawostka, baterie są w zestawie, ale uwaga! Do niego są trzy razy paluszki A A A, czyli małe, a znowu do szukacza jest dziewiątka. Czyli trzeba mieć i takie, i takie baterie. Mam nadzieję, że będą wytrzymywały na bardzo długo. Dobra, włączymy.
On jest podświetlany, menu jest po polsku, łatwe wyszukiwanie, jest oczywiście też ustawienie. Ustawiacie tutaj sobie akurat jest język polski lub angielski do wyboru, jest podświetlenie, wybieracie sobie czas, automatyczne wyłączenie, czyli oszczędzanie, jest tutaj akurat ustawione na piętnaście minut. Jest porty, czyli do flashowania, do sprawdzania, czy jest port aktywny. Tu mamy oczywiście do ustawienia, do sprawdzania portów P O E. Pokażę Wam, jakie jest napięcie i na których żyłach. Pokażę Wam tu oczywiście sonda, to wtedy działa to w tym, z tym szukaczem par przewodów w parze. Następnie mamy długość kabla i mapę połączeń. No ja sobie mapę połączeń zacznę tradycyjnie od patchcordu kategorii siódmej. Bardzo ładny, pomarańczowy, szybki kabelek. Tutaj nam pokazuje kategorię piąta, szósta, szósta A. Wy nie wybieracie, naciskacie tylko A i błyskawicznie pokazał mi mapę połączeń, że jest wszystko ok. Naprawdę szybciutko to działa. Wrócę sobie jeszcze raz. No, dosłownie trwa, jak nacisnę guziczek. Sprawdzę sobie teraz tutaj na uszkodzonym patchcordzie. Ponownie mapa, OK, OK. No i tu już od razu pokazał mi, że jest walnięty przewód do wymiany, do wywalenia, do naprawy. Teraz jeszcze raz, jeżeli chodzi o mierzenie długości kabla na takich zaawansowanych miernikach, nie mierzy się po prostu krótkich kabli, bo zawsze pokażę błąd, zresztą tam metrowy, półtora metrowy patchcord to sobie sami w rękach musicie zmierzyć. Mierzymy na nim długie kable. Na długich kablach powyżej pięciu, dziesięciu, piętnastu metra już jest bardzo ładnie, pokazuje wtedy wszystko zgodnie z prawdą. Oczywiście przy długich patchcordach też pokazuje błąd, ale to są błędy rzędu kilku procent, no pięćdziesięciu do siedemdziesięciu centymetrów, a nie tak jak tutaj metr, dwa, trzy na takim krótkim kablu. Z takich fajnych, przydatnych funkcji naprawdę nieraz to jest podświetlenie, jest, jest gdzieś ciemno, nic nie widać. Ma to i tester, ma to oczywiście i... A, trzeba by było go włączyć. I oczywiście szukacz par przewodów też ma takie światełko, podświetlenie. W tym przypadku, czyli przy tym multifunkcjonalnym testerze R J czterdzieści pięć, szukacz par przewodów jest tylko dodatkiem, ale oczywiście mamy takie zestawy, gdzie jest odwrotnie, gdzie tester R J czterdzieści pięć jest dodatkiem do szukacza par przewodów. I nieważne, czy to jest tani Chińczyk za tam stówkę, czy to jest Fluke za tysiąc złotych. Tak jak sami widzieliście, w takim naszym prostym, szybkim teście testerów R J czterdzieści pięć znalazły się testery takie prościutkie, znalazły się średnie i jak i bardzo zaawansowane, ale szczerze, dla każdego to, co potrzebuje. Zwykły elektryk, zwykły instalator, czy ty do domu, to sobie kupisz jakiś prosty, tani tester. Ja polecam szczerze tego Unita, bardzo mi przypadł do, do gustu, naprawdę ekstra z tych wszystkich tańszych. A znowu profesjonaliści, którzy często korzystają, jednak tego Forscherka, szczerze, całkiem nieźle. Bardzo byliśmy zaskoczeni tutaj, jak testowaliśmy tym szukaczem par przewodów, sprawdził się świetnie. A i tester R J czterdzieści pięć, zwłaszcza że ma menu po polsku, bardzo szybciutki jest, naprawdę błyskawicznie sprawdzał połączenia, sprawdzał błędy, długość kabla i tak dalej. Będzie jak znalazł. Chciałem Wam tylko jeszcze raz przypomnieć, że w naszej ofercie, w ofercie SPEC KABLE jest naprawdę niemal wszystko do stworzenia sieci komputerowej.
Między innymi takie testery R J czterdzieści pięć, które są po prostu niezbędne. Każdy z tych urządzeń, każdy z tych testerów R J czterdzieści pięć, które Wam dzisiaj pokazywałem w tym filmie, bez problemu jest do testowania w naszych sklepach stacjonarnych. Ja Was na dzisiaj już żegnam, do zobaczenia, serwus, cześć!